Dzień dobry, cześć i cześć, witam was bardzo serdecznie, jestem Paweł, a ze mną jest Yoshella i Ren.
Hejka!
Hello.
I jesteśmy w GTA Online, moi drodzy, na takim serwerku. Pyk, jedziemy, moi drodzy, face to face.
Co wy tacy różowi?
Ale czemu ty taka szybka?
Oczywiście uczciwe, dlatego mamy włączone nitro za chwilę. I dlatego będzie bardzo uczciwie, że będziemy mieli losowe samochody.
Dobra, dobra, dobra.
Nie wiadomo, co kto będzie miał, każdy będzie miał co innego za każdym razem.
Co mnie pchasz?
I mam nadzieję, że będziemy mieli gruchoty malutkie. Dobra, co ja mam?
Najlepsze.
Ja mam coś super, ale
O, dobra.
Gdzie tu się odpala to nitro?
nie pamiętam, jak to się nazywa. Alt F4.
X. Pod X-em, pod X-em.
Alt F4.
Tak, na listwie zasilającej dokładnie, w rzeczy samej.
Alt F4.
Przepraszam, ale to co wy robicie? Jakie face to face, jak tu nie ma face to face?
Face to
No bo
Halo!
wyścig jest.
tutaj, o, patrz, o, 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 o.
Masz. Zderzenie.
Go, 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 Power Rangers! <laughs>
O, bardzo ładnie. No i znowu, no, Joszelka na prowadzeniu, no i super.
No i chyba trochę pykło.
Co żeś zrobił?
No to nie moja wina, weź ze mnie wyjdź w ogóle.
Ja w was wjechałam. Co? Dlaczego wy sobie jeździcie?
No bo Ren we mnie jest.
<clears throat>
Tak wyszło.
Takie miłe.
Dobra. O, Joszelka ma furgonetkę, to co Ren teraz ma?
<laughs>
Rozwal go tam. No bez jaj! Dobrze! Dobrze, Ren, leżeć tam!
Upadliśmy.
Ej, teraz w
Ale ja...
Upadliśmy.
Joszelce jestem! Cyk, pięknie!
No, to chyba ci się podoba.
Weź tam Pawła zrzuć.
I wszyscy na różowiutko!
Dobra. Właśnie nie wiem, czemu jestem na różowiutko.
O kurcze, o kurcze. Dobra.
<coughs>
Dawaj, dawaj, dawaj! Różowa siła rządzi! Nie, bo wszyscy jesteśmy różowi w sumie.
Ty masz czarne rury, ja mam białe.
Oj tam, oj tam, a drabinę masz jakiego koloru?
Dobra, o, dobrze. Dawaj,
Nie masz drabiny,
Dobra,
dziduj, dziduj, dziduj!
rozumiem.
trzeba zacząć pokazywać swoje talenty.
Pokaż drabinę.
Cyk! Mana, mana, tan, tan, taratan.
Siema.
Taki samochód dostałem. Jakby ktoś pytał.
Taratata?
No. Co tam Ren dostał?
Fajne.
Bagietę. A, no bardzo fajne.
No, proszę się tutaj. Ren dostał maluczka, maluczkiego takiego.
On... Ale on się rzuca, nie?
Joszelka, ty w złą stronę jedziesz.
Interesuje mnie to, patrz. Patrz, jakie ma przepy.
No przestań, dajżeś spokój.
Patrz, jakie ma przepy.
Dobrze.
No bez jaj, Joszelka znęca się nade mną.
Nadrabiam. <laughs>
Napiszcie coś w komentarzu, Joszelka, wy... Wystygnij czy coś, nie wiem.
Wystygnij, o tak, umyj się.
No.
<laughs>
Dobra, dawaj, dawaj, ciśnij tam ją.
To jak mnie ma cisnąć?
To ciśnij, jak ona mnie prawie wywaliła, tylko cofając do tyłu.
Czym? No, dokładnie tak było.
Nara!
A ty parówo!
<laughs> Pięknie!
Zobaczysz, jak teraz będę jechać.
O kurczę, Ren.
Ale ominął.
O nie, no znowu dostałem jakieś coś takiego niefajnego.
Paweł is new leader? No chyba nie.
Dobrze.
Wypad! Dawaj Rena, bo on jest mniejszy.
Co to było?
Oho. No i co? Co myślisz, że fajna jesteś w ten sposób, jak robisz? Ja nie mogę.
Ja nie mogę, burrito.
Weźcie tego cheeseburgera w ogóle stamtąd. No poważnie, musiałeś przestać mrugać akurat w tym momencie.
Ej, co się ryjesz?
Dobra, lecimy, lecimy.
Burrito. Burrito pana Pawełka nie działa, nie działa.
Jakie burrito?
Go, go, go.
Co za burrito?
Ten burrito man.
Sam jesteś burrito, to nie jest burrito.
Ja jestem chłop.
Siema! A, jeszcze ci zrobiłam bum bum.
O, minął mnie, wziął minął mnie.
Myślisz, że się nie zrespię?
No nie zrespisz się.
Oho. Na pewno się nie zrespisz.
To bardzo dobrze myślisz.
<laughs>
<laughs>
Ty się nigdy nie respisz, ty zawsze jak najszybciej.
Prawda, wydaje ci się.
Tak jest. Rzeczy... Oj, poszedł, poszedł! Wziął, poleciał.
O Jeruna, co to jest?
Dlaczego wy macie dwa razy bagiera?
Co to jest?
To jest nic takiego.
Widziałeś to?
<laughs> Chciałem, to jest dziwne.
Widziałeś?
Masakra.
I co to jest za auto w ogóle?
Takie fikuśne.
Nawet nie widzę jego...
Dobra. Dawaj, dawaj!
Co to jest za auto?
Jesteś jak euforia, ja mam euforię teraz.
Stać policja!
Euforię związaną z czym?
Policja karbonizery!
Z autem.
Highway Patrol!
<laughs>
No zostaw mojego małego skrzata!
Jak go wystrzeliłem!
Dobra, weź go tam dojedź, bo on cwaniakuje.
Co cwaniakuje?
On cwaniakuje.
Nic nie cwaniakuje.
Czekaj, bo się kręcę.
No czekaj, przesuń się, Joszelka, ja tu jadę!
Jakby był Berber i flaga, to by cię wyjaśnili.
Policjant Paweł Kotełeł. O, dziękuję.
Serio?
Co? Co serio?
Ja mam małe, małe światełko, proszę mi zostawić.
Serio? Chciałem go wywalić, a nie popchać do mety.
O, Roosevelt, no nieźle.
Fajnie, fajnie.
Nightmare, ja mam Nightmare Bruzio.
Go!
Ja nadal nie wiem, jakie to jest autko.
Duże.
<laughs> O, takie.
Bardzo duże ci powiem, że tutaj ma takiego dużego, naprawdę. Różowego strasznie, jakiegoś na wysokich kółach.
Dzięki, dzięki. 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 Dzięki.
Hop, hop, hop.
Panie!
Dobra. Dawaj, zatrzymaj go tam.
To się przez... Ała! Już mi się wszystko na czerwono zaświeciło.
Wypchany!
<laughs> Wiesz, że będę jechał dalej.
Dobrze. A, no tak, będziesz znowu z tej strony, od mojej strony, no tak.
<laughs>
Ale nic nie szkodzi.
Siema!
Ja cię kręcę, jak mi przewalił. Dobra, poszło.
Co poszło?
Wzięło i poszło.
Co poszło? Chyba poleciało gdzieś pewnie.
Ej, stary, co? Widziałeś? Patrz, wróciłem z powrotem.
No i przez to wypadłem, nie?
Siema!
Dobra, go, go, go.
<laughs>
Jazda, jazda, śledzie.
O!
Dobrze.
Swędzi nosek.
Opa!
Trzeba się wyminąć czasami.
No właśnie nie trzeba.
Wow, dostałem limuzynkę. Dobra, limuzynka, różowa siła.
Wszyscy mnie unikają. O to chodziło.
O ja, Paweł, to czemu mnie unikłeś?
No, dziękuję ci.
Co jest?
No chciałem cię uniknąć, a że mnie uniknął.
Co? Popchnąłeś mnie?
Zepchnęłaś mnie wtedy, teraz.
Nie.
Tak, no przecież widać wszystko było.
Paweł jest.
O ty kurde, parówo głupia.
<laughs> Ej, tam jest meta!
Zapajac.
Tam widzę metę! Widzę metę w tym tęczu.
Zepchnij go.
Czekaj, przesuń się.
Zepchnij go.
No daj spokój, Joszelka wygra. No stoję w poprzek.
Czekaj, bo sama się porobiłam.
No ja nie mogę, no żeż dajcie spokój, ludzie.
<laughs>
Bo ja
No i Joszelka jedzie, Joszelka do mety jedzie w tym momencie. Ren, co ty zrobiłeś? Szybko zatrzymaj ją.
miałam...
Tak nie może być.
O ty kurde!
Dzida!
Teraz Pawła, teraz Pawła.
Nie spodziewał, że jestem podwójnym agentem.
Teraz Pawła.
Jest! Meta!
Co za parówa, no.
Meta!
Nie zdążysz go zepchnąć już.
Meta! Jest zwycięzca!
Ale tryhard.
Jeden może być tylko. Weźcie tam, walczcie teraz o drugie miejsce i za chwilę druga mapka.
A parówa tam. A ciągnij się tam.
O, Ren będzie miał trzecie miejsce?
Bo ja nastawiłem się na content.
Ren, coś ci nie poszło dzisiaj.
Na content się nastawiłem.
Tak.
No, dobra, słuchajcie, w takim razie lecimy jeszcze drugą mapeczkę.
Tak i zrobiłem. <laughs>
Tak, dawaj.
Dobra, lecimy, mapka numer 2, a tutaj Bożenka na samym środku nam klaszcze.
O, siostra bliźniaczka.
No i ona mówi ciśnij.
Mówi, Paweł, wygrasz, będziesz zwycięzcą.
Ja myślałem, że ona się nazywa Cornelia.
Tak.
Tak, no i co czekasz, Ren? Na co czekasz?
<laughs> Bo miałeś takie fajne kąt, że o, patrz, nie zagapiłem się jeszcze, nie?
Nie, bo mi się, wiesz, ogólnie rzecz biorąc coś nie załadowało do końca po prostu i nie mogłem wrzucić biegu.
Miałeś taki fajny kąt, że chciałem cię zepchnąć od razu.
No właśnie tak czułem, że po prostu stwierdziłeś, nie, no rozwalę cię, nie?
Ale i tak zepchnąłem siebie, no.
No i bardzo dobrze.
No, nie dla mnie, nie dla mnie, w każdym bądź razie.
No bez jaj, co za badziew!
Ja się nie cieszę.
Dawaj szybko, zepychamy Rena!
Zapychamy? To wy się tam
Oho.
Co?
pchajcie, a ja jadę dalej.
No ja nie mogę.
O, N, X, R, R, X, X, R.
Nie, nie, jedź szybko! Jedź, go, go, go! On ma jakieś auto, które ma w ogóle... Oho.
Co ma?
Nara! <laughs>
<laughs>
No i tyle w temacie.
Ja chcę face to face robić, a nie,
Wyeliminował się sam.
O rany, masakra po prostu.
że będę jechać równo z wami. O Jeruna, ale różowe klikłe.
Dobra, cyk. Nie, ale to auto mega ciężko zawraca i skręca, to jest jakiś porażken.
Przesuń się!
<laughs> O nie. Infernus Classic, oh yeah. <laughs>
Wow, ale szarpnąłem tobą.
Chciałam być face to face,
Oho, komodą
No, ja tobie
ale nie
jadę, ej, słuchajcie, komodą jadę, dosłownie komoda, tak jest
pewnie nic nie zrobiłem.
A ja klikam.
nazwane auto.
Serio? Jakim cudem?
<laughs>
Nie wiem, co wy tam robicie, ale to nadal...
To była komoda z Ikei chyba.
Oj tak.
Poskładałeś się?
<laughs> Albo Agata Meble, nie wiem, kto wymyślił nazwę do tego sklepu, ale no.
No, to w sensie auto nazywa się Komoda przez K normalnie.
Pewnie jakaś Agata.
<laughs> Jakaś Agata wymyśliła.
Przesuń się!
Wypad!
O.
Pięknie, elegancio!
Dzięki. Super.
<laughs>
No, o to chodzi.
Powiem ci, to było niesamowite.
Dobra.
Wiem, wiem. A to auto jest bardzo fajne.
Cały mi się ekran zaświecił na czerwono.
O.
Serio?
I po twojej komodzie rozleciała się.
Komoda mi leci na dół.
<laughs>
Ja cię kręcę.
O nie, najgorzej.
No halo!
No halo! O, Joszelka wzięła i spadła.
No parówo! I twoja komoda.
Poskładała się, jak zobaczyła instrukcję z komody Ikei.
No tak, blokowanie produktu jeszcze zrób.
Tak, zrób blokowanie produktu.
Tak, dzisiejszym sponsorem odcinka jest komoda Helena.
Ja polecam solidnocny Hagebota.
Przesuń się, kurde!
No co, no daj spokój.
Ren się sam porobił.
Tam się wywaliłem.
O, wow!
Porobił mnie znak.
Joszelka, poczekaj, patrz, ci pokażę coś!
Znak wykrzyknika.
Nie chcę nic widzieć.
Pa, jakie turbomaszyny mam!
Ja nie lubię. No i co za faja? Co faja?
Pajac.
Wow! Ren, patrz co ja mam!
Nawet nie zobaczyłam, co on ma.
O kurczę, dobra, nie, mińmy się jednak.
<laughs>
Możemy się minąć. Nie, dobra, jednak nie!
No to... A, jasne, teraz...
Nara! Dobra, będziesz wisiał. <laughs> O nie!
Będziesz wisiał, tak mu powiedziałeś?
Joszelka!
O nie, no on mnie obraża, ja tutaj zgłoszenie wezmę.
Joszelka mnie wzięła i zrzuciła. A ty też sama spadłaś, Joszelka, i teraz też spadniesz, zobacz.
Dobra, to ja się
Cyk.
A nie.
zrespię, żeby czasu nie tracić i content trzeba robić.
A? Zepnij Pawła.
Także tak.
Co? Zepchnij.
Nie no, ja tym gruzem co jadę, to nie dam rady.
Autobus, autobus. Myślałam, że po piątą C jedziesz.
Oho. No i tyle, to my chyba nie pojedziemy.
Kurde, sama się porobiłam.
Wszyscy stanęli w jednym...
Mamy remis. <laughs>
Czekaj, Joszelka, wyjdź ze mnie, wyjdź ze mnie na razie.
Badaj!
<laughs> O.
Trzecią C, ja tak, Czesio ze mną jedzie, Anusiak, Maślana.
Dobra, go, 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 dziduję, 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 dziduję.
Konieczko też?
Koniecznie, koniecznie, koniecznie jedzie ze mną.
Dobrze.
<laughs> Ten co na nitro.
No spadaj!
No daj spokój, no czekaj, Joszelka, muszę tu zawrócić.
Zostaw mnie. Jestem mała.
Bo tu Ren jedzie, dawaj go szybko!
Jestem malusia.
Stawcie mnie.
Czekaj. To ja pojadę na wstecz.
<laughs> Ja nie mogę.
<laughs> Ja chcę już coś
Dobra, Joszelka, jedziemy.
No spadaj na
innego.
No czekaj, no daj spokój, próbuję przejechać, no.
drzewo, banany prostować. Nie interesuje mnie to.
Co mnie nie interesuje to? Ja ci zaraz dam, nie interesuje mnie to, ja...
Czy to jest kuchnia małżeńska?
Nie.
Dobra, teraz mam jakiś w ogóle kombiaczka.
<laughs> Ale małżeńska?
Ja mam Reapera. <laughs>
Oho, żniwiarz!
No nie, myślałem, że gorzej być nie może.
No i może.
Dobra, jadę.
<laughs> No.
Poważnie?
Chłop ma autobus.
Może być gorzej.
O, ale dostał.
Dawaj, dawaj go! Dobra, nie, nie dawaj go!
<laughs>
Chciałam.
Czekaj, ja mam kobiczka! No ja nie mogę, jechałem z rodziną po ten komodę z Ikei.
Czekaj, ja ci Brutusem zrobię, pa.
Jestem autobusem robakiem. Taki zielony.
Nie. Wjadę w ciebie i będę jak Brutus. Pa.
Oho.
Pa teraz.
Poproszę miejsce, dziękuję.
Ło, stary, skąd się wzięła tu?
<laughs>
Ja tak pięknie wziąłem, wyminąłem i co? Czekajcie, dajcie spokój.
Podwójnie. O, podwójnie.
O! No i tyle w temacie.
Udało mi się przetrwać?
Tak.
Nie, nie udało. Okej.
Nie udało.
<laughs>
Dobra.
Ej, ale tam jest meta.
Co, już metę macie?
Nie no, żartuję.
Nie, to nie jest meta.
<laughs>
Jeszcze dam opcję widzenia.
Oho.
Tylko takie minimalistyczne.
Super, sam spadłem z siebie. Wziąłem i spadłem po prostu. Kombiak nie dojechał.
No ja chciałam cię...
O, rany. Dobra.
O!
Co?
Przestraszyłem się nawet.
Nie wkryłam się?
Ale się przestraszyłem.
O, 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 kombiczek robi, kombiczek robi.
Dobra, ja jadę po was.
Dobra, niestety już się minęliśmy.
Rób sobie kombiczku, bo...
Jadę po was w takim razie. Kogo w kajdanki zakuć?
No, dziękuję w temacie tyle.
A to...
Jakbyś poleciał.
Ja będę normalnie na tym sztratumie.
Odbiłeś się jak piłeczka ping-pongowa.
Dzięki.
Ty no, patrz co zrobiłaś.
<laughs>
O, już prawie spadł typiarz, czekaj. <laughs> Dawaj, to ciśnij go, bo on tutaj ten, o, super, dobra.
O, to teraz nie dojedziesz. Nie dojedziesz do...
Ja dojadę ciebie, <laughs> spokojnie, ja cię dojadę.
Nie dojedziesz do...
Ja jadę na wstecznym, czekaj.
Oho. I kto tu nie dojedzie?
No way.
Kto tu nie dojedzie? Dlatego ludzie kombiki biorą.
Ja dojadę.
Dołączcie mnie do syreny.
A już
Kombiaczki.
Limuzyna z wieżyczką?
widziałeś, jak ten twój kompik się...
A mogę użyć wieżyczki?
Jakie wieżyczki? O co ona mówi? Jakie wieżyczki? Ma coś jakiegoś...
Takiej.
O ja!
Oho.
Aha, pa, jak spadliśmy.
Oho.
<laughs> Sami z siebie.
Dawaj, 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 dawaj. Cyk! O, o, o!
Let's go. Ja chciałem wziąć szeroko zakręt, ale kierownica
Moja wieżyczka mnie trochę hamuje, wiesz?
<laughs> Tak?
mnie dojechała.
Mogę się odwrócić przez tą wieżyczkę głupią. Co myślałeś, że we mnie wjedziesz?
Okej.
Widziałam to.
<laughs> Wjechałem i prawie pożałowałem.
Nara! <laughs>
No ja dzisiaj mam tutaj busowy termin w ogóle, busową losowość dla mnie.
Wow, wow, wow! Autobusiarz Ren!
Losowość?
No, teraz jestem Benem Tenem.
A.
Dobra, czekaj tu.
A bardziej precyzując jego dziad...
Aha.
Teraz tu. Daj mi coś dużego teraz, daj mi coś dużego.
No to Ren ma duże.
Serio? Rigor.
Przeskoczę nad tobą. O, tak!
O, co jest?
Wypchałem gościa! Nie wiem, czy się udało.
Ale zrobiłem to.
Złapał? Wziął i złapał?
Tak jest, to był wyczyn.
Co ty robisz?
Czekaj, patrz, Joszelka tu jedzie.
To był mój wyczyn, byczku.
No to musisz jej coś zrobić, ja ci nic nie mówię, ona jest pierwsza.
Krieger, moc Kriegera, pyk! Co ty mówisz? Właśnie w tym momencie tam leżakuje trochę.
Gdzie sobie leżakujesz?
Tak było, widziałem to.
<laughs>
Jesteś leżakującym winem na półce.
Terminus! Pyk!
Najbliższy termin to... Co ty się tak tym obkręcasz?
No przepraszam, ja tu próbuję przejechać. Oho.
Nie! Nie złapałem.
Spadłeś, Ren?
Minimalistycznie brakło do złapania punktu zachęcającego do dalszej podróży.
Nie! Joszelka, ty mrugałaś jeszcze.
<laughs> Troszkę tak.
Poczekaj, Joszel! Czekaj, Joszel, mam coś...
Nie interesuje mnie twoje czekaj.
<laughs> Co się odwala w ogóle? Joszelka, jesteś piłką, czy jak?
Ja jestem piłeczka. Pa, jak się odbijam.
No wziął się minął normalnie z powołaniem.
Oh yeah! Wziął cię z boku.
Co?
<laughs> Nie! Co ja mam?
Spokój się tam.
Dlaczego?
Z drogi! Oho.
Patrz ma.
Dzida! Go, go, go!
<laughs> No way.
Lecimy!
No way.
Jedź, tym, jedź, rzesz.
<laughs> Nie, to nie jeździ.
Ren, co ty? Ren, ja nawet nie wiedziałem, czym ty jedziesz. To jest po prostu takie maluczkie.
To jest twierdzi kółko. Jakieś trójkołowe.
O. Mam dla ciebie wizję.
Stary.
Co zrobiłeś mi? Co mi zrobiłeś?
Przepraszam, ja tutaj nie wyhamowałem.
To fajna wizja, byczku.
To no.
Co to jest za jasio fasolowe coś podobne?
No ja pyrkam. Ciebie zaraz wjadę tam.
Joszelka, spadłaś? Jak to się stało się?
No
Ja bardzo
Elegancko.
nie chcę.
chcę. No co jest?
Nie chcę.
Dominator.
Nie umiesz się wyminąć? Nie umiesz?
Umiem, ale to auto jest tak szybkie, że ja pyrkam.
Ona nie umie się wymijać.
Tego masz hamulce.
<gasps> Widzę metę! Widzę... Z drogi!
Jest meta.
Ja do mety jadę! Dajcie spokój! O, jest!
Myślałam, że go porobię.
Meta!
O nie. No oczywiście musi tryhardować.
Meta!
Tak, tak.
Jest! Pięknie! Elegancko. Teraz walczcie o drugie miejsce, Ren, dasz radę.
Nie chcę.
Pechowe auto dostałeś trochę.
No ja walala.
<coughs> W ogóle pechowy.
Nie, słuchajcie, po prostu tak jak mówiłem, to jest mega uczciwe, bo nigdy nie wiadomo, co dostaniesz.
Pechowe face to face.
I na przykład Ren ma teraz przewagę, bo dostał taki samochód i miał mega, mega przewagę. No i niestety, no.
No tak, dostał taki... No jedziesz tam, a nie. No to sam już zaczynasz spadać.
On ma przednie kółko skręcające jedno, nie wiem, czy to widzisz.
Także tak, miejcie na uwadze to, że youtuberzy zawsze mówią prawdę.
<laughs> Tak, oczywiście.
No co?
No.
O, pa, jakie fajne auto dostałeś.
Ej, co to za fura śmieszna jakaś takie? A dobra, to dobra, kojarzę.
Znowu jakiś terenowy, ale dzisiaj buciarski jest.
Dobra, Ren, w takim razie masz 20 sekund, ciśnij do mety. I chyba tym symbolicznym akcentem będziemy kończyć ten
Bo nie zdążysz.
Tak, będziemy kończyć.
odcinek.
Patrz jak do mety.
Także dzięki za uwagę, trzymajcie się, pa pa.
No i myk. Pa, pa, do następnego.
Na razie.